Hejka, dzisiaj gram w McDonald's Tycoon. I właśnie tutaj trzeba stworzyć swojego McDonalda. Ja już tutaj ustawiłam jeden dropper. No i dzięki nim można mieć więcej pieniążków. Można iść też na pojedynek, bo ma się mieczyk. No a ja tutaj mam już pieniążki na to. O. Innych McDonaldów wyglądają tak już inaczej, tak już są rozbudowane. No ale idę do mojego. Już tutaj jest więcej takich opcji, ale ja najpierw dropery robię. Dlatego, bo dzięki nim jest szybciej kasa. A poza tym po prostu to jest nawet najtańsza rzecz. No a jak to kupię, to będę miała po prostu tak dużo pieniędzy. No może nie tak bardzo dużo, ale nie będzie ich mało. No to ja sobie zaczekam na tyle pieniędzy. O, już niedługo będzie. Fajnie. O, i mamy dropera kolejnego. Teraz to długo się ładuje, więc powiem wam, jak będzie jakoś dużo kasy. Dobra, już mam bardzo dużo kaski. Może mi nawet starczyć na mega dropper. I wtedy będzie fajnie. Zobaczę, jak on działa. O, jest. I hops. I on tutaj bardzo... O, jest jeszcze jeden. Mega dropper. Ja na razie nie chcę tego kupywać. No ale dzięki temu, że ja to mam, to teraz zobaczcie, jak szybko lecą te pieniądze. Nie za chwilę upodarę Jerry postawię, tylko o, sobie wezmę na niego. Jest. O. Tutaj to już są Robuxy, a ja moich Robuxów nie chcę wydawać, bo one są mi bardzo potrzebne. A poza tym Robuxy to są strasznie drogie. A one nie powinny być takie drogie.
Fajnie by było, gdyby było tak, że na przykład 1000 robuxów to jest złotówka. Bo to wszystko jest za drogie. A tak to by było tanie. 10 tysięcy robuxów to by było 10 złotych. A nie tak, że jakieś ceny strasznie wielkie. O, można sobie kolor zmienić. O, ale fajnie, różowe to jest. Jest tutaj dużo tego, to jest, wezmę to. Takie to są rzeczy. O, i tutaj ściana. Jak mnie będzie stać na ścianę albo na coś więcej, to wam powiem. Dobra, już mam tam dużo pieniędzy, chyba z 2000. O, jest. Właśnie tutaj się ładuje i są 2000. Nie potrzebuję aż tyle, ale zobaczcie, teraz mam ściany. I okna. I szyby. I nic. <laughs> Bardzo mi się ta gra podoba, tylko właśnie nie wiem, gdzie mam zobaczyć, ile mam tych końców. Tutaj mam już swoją restaurację, już ją zaczynam otwierać. Tak widać. Ja tutaj sobie wybrałam. To może być takie. O, i teraz tak klocuszki będą wyglądały fajnie. Bardzo fajnie. Ale teraz potrzebuję pieniążków na różne rzeczy, żeby móc otworzyć mojego McDonalda. Będzie tam pyszne jedzenie, on będzie najlepszy ze wszystkich McDonaldów. Będzie tam po prostu tyle jedzenia pysznego. O, jest też SingPost. Więc ja to sobie zrobię. O.
Ciekawe, co on daje. A, to chyba na górze będzie my. O, buy McDonald's logo. O, to będzie najlepsze. Powiem wam, jak będę miała jakoś bardzo dużo pieniążków. Dobra. Jak widzicie, zebrało się już bardzo dużo pieniążków, więc ja to sobie wezmę. I logo McDonaldowe postawię. I jest. Teraz wszyscy będą widzieli, że to tutaj McDonald's jest mój. Jak tyle tego, no to wtedy było dużo miejsca, znaczy nie miejsca, tylko dużo można było stawiać, bo im więcej pieniędzy, tym można więcej stawiać rzeczy. A jak się nie ma, to wtedy może nie starczać na różne fajne rzeczy, które by się chciało. A ciekawe, czy ten McDonald's Sing to jest to, co jest takie zawsze wysokie w McDonaldzie. O, tutaj jakiś człowiek do mnie idzie. A nie, zawraca. O. No i co teraz? Kupiłam coś. A, tutaj jest. Sprytne to jest. Dobra, powiem wam, jak będę miała znów więcej kaski. Jak widzicie, mam już tutaj 5000, więc sobie biorę. No i muszę tam iść, żeby móc kupować różne rzeczy. O. Dużo to wszystko kosztuje. Nawet na to nie mam. Na to też nie. To właśnie taka jest gra, że trzeba co chwilę czekać. No może coś tutaj kupię sobie. A może nie. Dobra. Znowu będę czekać. Dobra, jest już tego trochę więcej, więc ja sobie ulepszam moją restaurację. Jest tutaj pierwsza klientka. I ona ciągle chodzi po sklepie i się zastanawia, co by tutaj zamówić.
No i teraz chodzi o tutaj. O, teraz z mieczykiem. No ale to nic. I tak ona mnie nie złapie. Poczekam, aż się zrobi więcej pieniędzy. Dobra, wydałam już tego bardzo dużo. Muszę to wziąć i pójść z tym tam, żebym mogła coś zrobić. No, tutaj też coś jest. Buy parking lot. O, żeby mogli ludzie parkować. Bo można do mojego McDonalda przychodzić też no, z samochodem, nie tylko tak normalnie. O. I widzicie, jak to ładnie wygląda. Na razie monitorów nie będę kupować, tylko zajmę się tym, żebym miała więcej klientów. Nie wiem, czy ja mam pieniążki jeszcze. No ale sobie poczekam, żeby je móc zebrać z tego miejsca, z którego się zbiera. Chociaż to się naprawdę długo czeka. Jak widzicie, zebrało się troszkę pieniążków, więc biorę. Teraz mi się tak jakoś kamera dziwnie odsuwa, bo na telefonie tak czasem jest, że tak kamera się robi, że nie działa tak, no znaczy, no działa, ale właśnie tak. Mogę tutaj robić różne rzeczy, no i chcę to postawić, o. I to, o! Pod stołem byłam przez chwilę, było bardzo fajnie pod stołem. No i to chyba będzie ostatnia rzecz, jaka będzie w tym McDonaldzie, więc poczekam na pieniążki sobie. Jest już 300, więc poczekam na 300, 200, bo to już za chwilę. Znaczy nie 300, a 200, tylko 3200. Oczywiście. No, kamera mi się tak odsuwa. O, teraz się nie odsuwała przez chwilę. Ale to po prostu takie już jest. Na komputerze to zawsze musi działać. Bo na komputerze to na komputerze. O. O nie, jeszcze coś tutaj. No to powiem wam, jak zbiorę na to pieniądze.
Dobra, już sobie to wezmę, to co tutaj jest, o. I pójdę dalej. Tutaj długo się czeka na te pieniądze, ale jak już tutaj pójdę, to mam nadzieję, że to będzie wszystko. I jest. Zbudowałam to całe. No to teraz, jeśli film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Bym chciała się tak odwrócić przodem, ale nie mogę. No, oprócz łapki w górę subika z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!